Cześć, dzień dobry, Wiktor Bidas z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną jeden z gwiazd dzisiejszego turnieju, Marek Odzeniak, siemanko.
O, taka gwiazda opadająca już. <laughs>
No może z tą opadającą przesadziłeś, bo generalnie, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, w formie byłeś dzisiaj bardzo dobrze i czułeś się bardzo dobrze. Powiedz mi, co było powodem tego świetnego czucia?
Znaczy, nie wiem, na pewno, e, na pewno to, że ten rok e, treningowo był bardzo dobrze rozplanowany. Jesteśmy po Mistrzostwach Świata, także ta forma, forma z Mistrzostw Świata gdzieś tam została. E, sam turniej Kokoro dla mnie osobiście jest bardzo ważną imprezą, bo wystartowałem w każdej edycji, od pierwszej do, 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 do teraz, do, do tej, przez, te, przez te szesnaście lat miałem przyjemność zawsze startować i reprezentować klub Polskę na tym turnieju, także on dla mnie zawsze takim, takim sentymentalnym e, momentem ten turniej, jakoś tak dobrze mi jest się zbierać. Na dzisiaj dawno już tak nie czułem się, tak właśnie mówiłem, z sobą na macie, już naprawdę ten taki, e, gdzieś tam różne były wzloty, upadki na, na, na matach, ale dzisiaj czułem się naprawdę tak, tak dobrze.
No ja tak jadąc dzisiaj, szczerze mówiąc, miałem takie poczucie, że e, nie pamiętam takiego Kokoro Cup, na którym e, gdzieś cię nie było, albo ja nie pamiętałem, więc rzeczywiście utwierdziliśmy w przekonaniu, że to prawda, byłeś zawsze. E, dzisiaj też wydaje mi się szczególny start dla ciebie, bo jednak Mateusz Dyniewicz był w pewien sposób z tobą na tym turnieju. Nie obawiałeś się, że spotkacie się tam na górze?
E, były takie matematyczne możliwości, że moglibyśmy się spotkać e, chociażby w tej walce o trzecie miejsce. E, no ale generalnie jego obecność, która do ostatniej chwili była taką niepewną, bo Mateusz tak wahał się, czy wystartować, czy nie i tak naprawdę w ostatniej chwili się zdecydował, ale no generalnie jego obecność w, na mojej drodze karate jest bardzo ważna, bo on jest takim jeszcze dla mnie akceleratorem, jeszcze mnie tam trzyma przy, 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 przy treningu, trzyma mnie przy, przy życiu treningowym.
E, Mateusz dzisiaj, mam wrażenie, też zrobił bardzo dobry start i też dobrze się na niego patrzyło. E, natomiast powiedz mi jeszcze chwilkę a propos, jak te Mistrzostwa Świata, na których startowałeś ostatnio, miały rzeczywiście przełożenie i e, na to, co widzieliśmy dzisiaj, no bo mm, w jakichś nagraniach e, wcześniej rzeczywiście rozmawialiśmy o tym, że ważne jest to, żebyś dobrze wszedł i przeszedł e, sobie te walki z taką czystą głową. E, forma podtrzymana i jesteś super zadowolony dzisiaj z tego, e, co, co zrobiłeś?
E, Jestem zadowolony ze swojego, ze swojego startu. Miałem cztery, cztery pojedynki. E, Jeden mógł być rewanż z Dawidem Szkaladze z zeszłego roku na Mistrzostwach Europy. Walczyliśmy o wejście do półfinału i też, też niestety mu uległem. Teraz też Dużo, niedużo, no zabrakło mi, zabrakło mi, żeby, żeby z nim wygrać, także tutaj no jest taka, e, taka może trochę złości do samego siebie, że mogłem jakoś w tej walce inaczej rozegrać, no ale wszystkie inne pojedynki tak udało mi się przejść dosyć mocno. E, a walka z Japończykiem, chyba to taka też złość na Japończyków o Mistrzostwach Świata gdzieś tam z tyłu głowy została e, i, i, i to jakoś mnie tak dosyć, dosyć, dosyć mobilizowało, pomimo tego, że miałem trochę, trochę kryzysu w tej walce, że to było, było je widać, tak musiałem sobie trochę w głowie poprzekładać.
E, ja miałem takie wrażenie, że z Dawidem, czyli z tym zawodnikiem, z którym się biłeś o wejście do finału, to jest już taka trochę sprawa rodzinna, e, bo Mateusz też miał z nim przyjemność w pewnym finale na Mistrzostwach Europy, tak? Czy to z bratem?
E, Mateusz Mazur walczył z nim, e, z Dawidem nie.
Nie mówię o Mateuszu Dyniewiczu.
Nie, ja walczyłem z Dawidem, Mateusz jeszcze nie, bo z, bra z braćmi nie miał przyjemności walczyć jeszcze.
Ja byłem przekonany, że to z nim był ten finał na Mistrzostwach Europy, ale oczywiście coś pomyliłem, słaby research. E, czy w związku z tym, że e, ten Japończyk, e, którym walczyłeś, była ta waga i wejście na wagę było dla ciebie takim pewniakiem, że wygrasz tą walkę, czy spodziewałeś się, że on jest jednak dużo cięższy, bo optycznie ja miałem wrażenie, że on jest mniejszy od ciebie, a on zaważył siedemnaście kilo więcej niż ty.
Znaczy, nie miałem pewności, że będzie różnica wagowa, bo gdzieś tam wiedziałem, że ci Japończycy są tacy koło stówki, ale, e, ale ta taka oficjalna waga nie była nigdzie podawana wcześniej przed zawodami. Może też po to, żeby, żeby takie napięcie do końca było też zachowane, bo turnieje ma trochę inny charakter niż zwykłe zawody, takie, takie, tur-, takie turnieje powiedzmy rankingowe, tak? Także, także nie miałem pewności i tak no, nie czułem, że będzie aż tak duża różnica. Mi się wydawało, że pomiędzy dziewięćdziesiąt pięć a sto kilo, ale, ale nie było tej pewności, że będzie, będzie powyżej dyszki.
No, to jest siedemnaście kilogramów. Marek, e, ja ci chciałbym życzyć, żebyśmy się za rok tutaj znowu spotkali e, i żebyś dał tak samo dobry występ jak dzisiaj. Ma jest na to szansa?
Zawsze jest szansa, zobaczymy. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, Mateusz jest, Mateusz jest dla mnie takim motywatorem dosyć mocnym i strasznie się cieszę, że on wystartował w tym turnieju, bo ten turniej daje nam bardzo dużą możliwość rozwoju i myślę, że e, te nasze doświadczenie z Kokoro Maćka, moje, bo my najwięcej w tym turnieju braliśmy udziału, dało nam bardzo dużo szans na to, żeby się z tymi topowymi zawodnikami spotkać i pomogło nam się to rozwijać. Także dla Mateusza walka z, właśnie z tym zawodnikiem z Japonii, Suzuki, było na pewno dobrym, dobrym przetarciem.
No i super, jeszcze raz bardzo dziękuję i do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia. Dzięki. Dziękuję bardzo.